A kogo my tu mamy? Zobaczymy, co Gaba ma w lodówce. Pusto. Tu będziemy rozkładać namiot.
A chcecie się przejść zobaczyć basen?
No możemy zaraz tylko go...
Rano możecie iść się tam opalać.
O kurwa.
O, nie, ale dziękuję, po prostu polanie, nie?
No to...
Proszę pokazać tutaj, podwij mi koszulkę. A, wyżej. Police, police.
Dzisiaj spanko takie. Ogólnie sobie śpimy na terenie hotelu czterogwiazdkowego i na basenik sobie zaraz idziemy. Tak się kaszle. Piękny mamy basenik, kurczę.
A jaka mętna woda.
Prześliczna woda. Gdzieś tak tu będziemy spędzać czas.
Fantastic, fantastic, fantastic is sea.
Pozdrowka w basenie ogląda nas.
Gdziekolwiek nasza Wisła gra, blisko czy daleko stąd.
<laughs>
Stąd życie z osiedlem, stąd picie z osiedlem, stąd bycie z osiedlem, stąd szczery rap. Szare bloki wychowały plus stosy książek. Starsi kumple nam wpajali, co jest karygodne.
A to dopiero meze.
To dopiero meze halloumi.
<laughs> Jak tu zjeść 12 dań?
Nie no, traweczka jest taka, normalnie zapadacie się w trawie, nie? Tu jest właśnie gościu, tu jest właśnie ten. Taki klimat ogólnie.
Na tą płyciznę skoczyłeś?
O kurwa, zapomniałem.
<laughs> Dobrze, że nie na główkę.
2, 3.